Na przystani w Kolbudach sporo się ostatnio dzieje. Oprócz festynu z okazji Dnia Dziecka odbyły się również regaty o Puchar Wójta Gminy Kolbudy w klasie Optimist. Dużo atrakcji, słoneczna pogoda, mnóstwo rodzin i wyborne warunki do żeglowania.
Jak widać, dzisiaj pogoda no, idealna do żeglowania, więc ci młodzi nasi adepci żeglarstwa od wieku od siedmiu tak naprawdę do kilkunastu lat no, mieli idealne warunki i jak widać uśmiech i radość i to jest coś, co właśnie na to czekaliśmy. Zawody właśnie się skończyły, czekamy już na oficjalne ogłoszenie wyników. Świetna atmosfera, świetny klimat, no i tylko takich więcej wydarzeń na terenie naszej przystani. Jak widać, gminny festyn z okazji Dnia Dziecka też się cieszy dużym tutaj powodzeniem. Mamy dmuchańce tak zwane, ale również są różne atrakcje, chociażby trampoliny i też ta pogoda sprawiła, że na przystani, na plaży mamy tłumy naszych mieszkańców, ale też sąsiadów. Piękna pogoda, słoneczna, ale też wietrzna, która jest potrzebna też żaglom, także te dwa wydarzenia połączone idealnie się wpisują właśnie w rozpoczęcie lata.
Dla adeptów żeglarstwa z Kolbud były to pierwsze tego typu zawody.
Regaty zorganizowane o Puchar Wójta Gminy Kolbudy to pierwsza edycja. Zorganizowane są one przede wszystkim dla dzieci ze szkółki. Nazwaliśmy to roboczo Marina Kolbudy. Natomiast oprócz dzieci startujących z Kolbud, które od września uczestniczą w szkoleniu żeglarskim, przyjechały do nas dzieci z Mariny Błotnik, to jest gmina Cedry Wielkie, i również przyjechały dzieci z Gdyni z uczniowskiego klubu żeglarskiego Opti C W M Gdynia. Bardzo dobrze sobie dzieciaki poradziły. Dla dzieci z Kolbud były to ich naprawdę pierwsze regaty i ogromnym sukcesem jest to, że wszystkie dzieciaki skończyły wyścigi, że wiedziały, jak przepłynąć trasę. Tutaj przede wszystkim chodziło o to, żeby przeżyć te pierwsze regaty, zobaczyć, jak wygląda trasa i spotkać się z dziećmi, które są troszeczkę wyżej, jeżeli chodzi o umiejętności, i starać się oczywiście równać i, i myślę, że za rok czy za dwa lata będziemy na równi, jak gdyby już z nimi konkurowali i walczyli o, o, o najwyższe lokaty.
Oprócz regat na przystani w Kolbudach zorganizowano z lekkim poślizgiem długo wyczekiwaną imprezę.
Festyn z okazji Dnia Dziecka odbywa się z opóźnieniem ze względu na to, że trzy tygodnie temu, cztery tygodnie temu dopiero obostrzenia były poluzowywane, więc tak w bezpieczny sposób i zgodnie z obostrzeniami mogliśmy zrobić to w ten weekend. Pogoda nam bardzo sprzyja, bardzo dużo ludzi, widać, że to wszystko się udało. Spotykamy się po ponad roku, czy nawet kilkunastu miesiącach, gdzie nie było tego rodzaju festynów i myślę, że wszyscy mieszkańcy byli spragnieni już takich spotkań, co też frekwencja jakby pokazuje, że wszyscy czekaliśmy na ten moment, kiedy będzie można właśnie przyjść z dziećmi, skorzystać z tych atrakcji, przyjść na plażę, czy zjeść jakieś smaczne lody, tak, z, z food trucków.
Na dzieci czekało wiele niesamowitych atrakcji.
Gmina Kolbudy ufundowała cały ten festyn tak naprawdę, bo i dmuchane zjeżdżalnie, zamek do skakania, byczka rodeo, eurobungee, bańki mydlane, animacje, malowanie twarzy, wszystkie te atrakcje są przez cały dzień oczywiście całkowicie za darmo i blok animacyjny mamy co pół godziny, robimy konkurs, wręczamy dzieciom nagrody i świetnie się bawimy. Chyba największą furorę zrobiły trzyosobowe spodnie. Trójeczka dzieci wchodzi i muszą wspólnie się synchronizować i pobiegać. Same dzieci I lubią też slalom z jajkiem, który się skończył przed chwilą.
Rodziny, które odwiedziły przystań w Kolbudach, były zachwycone ilością i jakością udostępnionych atrakcji.
Super, jesteśmy zadowoleni. Wróciłyśmy właśnie z jeziora i dziewczyny ochłodzone teraz będą korzystały.
Bardzo fajnie jest, dużo atrakcji jest dla dzieci. Bardzo miło tutaj jest.
Bardzo fajne. No, chodź powiedz, jak wrażenia. No.
Jak wrażenia? Fajne.
Dopiero przyszłyśmy, ale córa zachwycona. Podoba ci się?
Tak.
Fajne dla dzieci, dużo atrakcji jest. Bardzo fajnie. <laughs> Chyba każdy czekał na takie coś, żeby trochę normalności poczuć. Kubuś.
Chyba nie dało się lepiej rozpocząć tegorocznego lata. Gmina Kolbudy zadbała o mnogość atrakcji, niesamowite emocje na wodzie i przede wszystkim ogromne uśmiechy całych rodzin. Polecamy również zobaczyć czwarta edycja R A K O U T w gminie Kolbudy oraz rodzinna impreza na orientację Harpuś dwa tysiące dwadzieścia jeden Gmina Kolbudy. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.